Cześć widzowie, witam was na kanale Wojtek Czuszu i to jest kolejny odcinek na moim kanale z Roblox Brookhaven. Zrobi, zrobiłem takie, zrobiłem taki jeden odcinek takiego shorta. Jestem na publicznym serwerze, a tak poza tym to są dwa więzienia. I pokażę wam sekrety, tak jak ostatnio co było. Tylko że nie mam, mam po prostu do pomocy, z którym zrobię ten sekret z jumpem, no ale macie na moim ich filmach. No i wpadajcie na moje poprzednie filmy, że tutaj, kiedy się jest, jest się na spawnie przy policji i się wejdzie tutaj, no, no to to jest takie niewidzialne pole. I że jeżeli się stanie się na tym o, tak mniej więcej tam, gdzie nie odbija się jeszcze, czyli gdzieś tutaj o, i się zrespi auto, to ono wystrzeli w kosmos. I podobnie z nami, tylko że kiedy się zresetuje się. Patrzcie, jak mnie wywaliło. A tak poza tym to tam się buduje kolejny. I pokażę wam sekrety Brookhaven. Że jeżeli się wejdzie... Ogólnie najbardziej będą potrzebne takie rzeczy jak drabina i jak to, gdzie to było? I śpiwór taki, takie łóżko przenośne. Że na stacji benzynowej są dwa sekrety. Jeden, że kiedy się wejdzie, to można tutaj wejść do lodówki. Kiedyś było można, ale teraz to usunęli, ale, ale raczej można. O, zrobiłem to tak. Po prostu.
Dobra, no, no to jeżeli, że na tej stacji benzynowej jeszcze jest jedna, jeden sekret, że tutaj można wejść. I tutaj z tyłu coś jest. Zobaczę nawet co. Jakieś po prostu kable, po prostu pusta przestrzeń. To nic takiego ciekawego. A tutaj jakieś rzeczy. Na początku był sekret w policji. To jest jeszcze jeden, tylko najpierw wam pokażę. W kinie sekret. Że jeżeli się tutaj pójdzie, to, to tutaj są otwarte drzwi do filmu, a tutaj do dawania. Ale tutaj się nie można. Ale jeżeli się da tutaj ten śpiwór, to można wyskoczyć za mapę. I był tam sekret taki na Wielkanoc. Taką wyrzutnię jajek, którą mam. Wyrzutnia jajek jest gdzieś tutaj. To jest po prostu granatnik na jajko, który, który jest fajny. Najpierw muszę jakoś się z tym wydostać. I sekretem tutaj jest coś takiego, jeżeli się wyjdzie do celi, no to każdy wie, że tutaj kto grał praktycznie w Brookhaven, no to wie, że tutaj można wskoczyć i można uciec po prostu. Ale tutaj jest jeszcze jedno przejście.
Gdzieś tutaj to są jakieś tunele, gdzie nic nie widać. No i można wziąć taką kartę, gdzie potem można odblokować ją do, do takiej skrzynki przy fotowoltaice. I w szpitalu jest jeszcze jeden sekret. Są dwa sekrety w szpitalu. Że tam kiedy tam gdzie jest o skan, no to można wejść tutaj za tył i coś jeszcze można zrobić. I jeszcze jeden bardzo popularny sekret, który każdy zna praktycznie. Pograł w Brookhaven. Że jeżeli się stanie na, te, na to żółte, to można wskoczyć i tutaj jest taki sekret, gdzie są różne rzeczy. I na cmentarzu obok jest, jest tutaj o taki zapadający się nagrobek. Jeżeli, jeżeli się stuknie, no to, no, no to zacznie ryczeć jakiś niedźwiedź. Jakiś Freddy Fazbear. Jeszcze tutaj, w tym budynku Town Hall, kiedy się kliknie ten zielony przycisk, to wtedy można wejść tutaj, wejść na górę i tutaj jest drukarka pieniędzy. Let's go to the money. I jeszcze gdzieś jest sekret, tylko muszę sobie przypomnieć gdzie. Że jest takie jedno miejsce, gdzie można zejść trochę pod mapę. Bez jak to używania żadnych rzeczy. Jacyś obcy ograniczeni. To chyba gdzieś tutaj i można wejść do takiej dziury. Albo to po drugiej stronie. To chyba jest po drugiej stronie. Postawię sobie auto. Dawaj turbo.
Po prostu, że kiedy się zmniejszy, to gdzieś można po prostu, to gdzieś można po prostu zejść pod mapę. Nie pamiętam, gdzie to jest. Po prostu to naprawili. Dawaj drift, no. Najmniejszy poziom. Gdzieś, gdzieś można zejść. I że buduje się takie nowe miasto na Brookhaven. Trzeba pojechać tam na drugi koniec. Tabliczki wskazują po prostu przy lotnisku i dodali tutaj taki nowy pas, gdzie można po prostu wejść. No i trwa budowa za cztery dni, może już nie być tego sekretu. Że jeżeli, że tutaj jest taka dziwna zielona maź, w której można pływać. Gdzieś jeszcze jest jaskinia, gdzie można wejść. I jeszcze jest sekret taki w Toytoju. O, jest taki jakiś kryształ. Jeżeli się pójdzie tutaj, o, są lampy, to tutaj jest ten kryształ. I jeszcze jest jeden sekret właśnie przy tym. Każdy chyba wie, kto grał w Brookhaven, że tam jest taki zniszczony domek. Taki opuszczony. To jest taki opuszczony dom. A, no i że można sterować tym dźwigiem. I że jeżeli się stanie tutaj, o, to, to każdy widzi, że jest tutaj taki, taki otwór. Kiedy się wskoczy, to, to wtedy to zacznie walić. To wtedy będą walić takie jakby pioruny, takie, takie rzeczy. No to będzie to lepiej widać. No i tutaj, o właśnie, walnął. No i tutaj pisze, kto co zrobił. Wolfpack, Wolfpack, Wolfpack. Będzie Wolfpack. No i to ogólnie fajnie wygląda. Jak dla mnie.
Dziwne jest to, że nigdzie w samolocie nie ma żadnego sekretu. Na pewno na Brookhaven jest wiele więcej sekretów, ale po prostu nie pamiętam. Bo ja to robię bez żadnego przygotowania. Bez żadnej kartki, po prostu z pamięci. Co mi przyjdzie. Pokazuję. A, jest sekret. Tutaj o. Znany taki, że jeżeli się pójdzie tutaj, się wskoczy tutaj mniej więcej gdzieś, to można gdzieś się przenieść. Gdzieś jest otwarta. O, jest taka dziwna lalka. Takie małe pomieszczenie, takie trochę straszne. A może ten sekret też się da zrobić w pojedynkę. O, można. Ale to wywala. Że po prostu, że kiedy się stanie tutaj o i pod koniec się skoczy, to jest szansa, że nas tak wywali. A teraz to niechcący. To jest ten kolor o. I kiedy się będzie praktycznie na tej rampie trzeba skoczyć. I nas tak wdupca. Tak to nazwę. Że nas po prostu wywala w kosmos. O, znowu wywaliło, tylko że nie aż tak mocno. Jest jeszcze tutaj jeden sekret, że kiedy, że tutaj jest taka dziura i można do niej wejść. I tutaj jest dosyć ciasno, jest kamień, no i kiedy się podejdzie, to on tak się odsuwa. Jest jakieś miejsce. Po prostu pusta przestrzeń. Dobrze tutaj o, że tutaj o jest taka też wolna przestrzeń w tej górze. Do tego samego, ale to jest mało widoczne. Jeszcze pokażę wam jeden sekret. Bo tylko jeden mi, przy, mi przychodzi do głowy.
A no i jest jeszcze taki, taka jedna rzecz, że, że kiedy się pójdzie pod szpital, obok szpitalu po prostu tutaj o, jest szkoła, no to popatrzcie, nie można brać broni. Tutaj normalnie można, ale kiedy się wchodzi, widzicie, już nie można. Można brać. Na przykład wezmę takie rzeczy. Taka brońka. Wchodzę. Znika. Wszystko znika, nie da się już. Ale czemu łuk? Na przykład lekcja strzelania łuku. To jest takie trochę niefajne, bo Brookhaven nas ogranicza. Ale w sumie też dobrze, bo Brookhaven może być z Ameryki gdzieś. No i a, jeszcze jeden sekret mi się przypomniał. Jeżeli się tutaj zanurkuje w basenie, to tutaj chyba przy rogu jest takie przejście. Przy tym drugim jest przejście takie niewidoczne, takie niewidzialne. Do tajnego tunelu, które prowadzi do takiej bazy. Tutaj są jakieś tunele i się jest w takim oto miejscu. I kiedy się kliknie na lampkę, się otwiera przestrzeń, no i są tutaj takie rzeczy. Jeszcze można tędy, o. Przy szkole wszystko. I że da się polecieć helikopterem za mapę. I można tam popatrzeć różne rzeczy. Leci do góry i się leci. Można oczywiście też pojechać, no ale, no ale to będzie takie trudniejsze. Lub po prostu tym polecieć, bo to ciągle tak się obniża i że kiedy się będzie latać, to może się zejdzie. Dobra, lecimy.
Puk, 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 puk jajkami. I pyk. I widać wszystkie struktury. I widać całą mapę Brookhaven. Od dołu. I tutaj jest jeziorko. No i tam mniej więcej, tam o, jest, jest, jest takie pomieszczenie, gdzie można wejść drabiną, a to jest kino. A to obok tego pomieszczenia. A pomyliło mi się, tam jest kino. Tam, gdzie się leci, gdzie lecimy. A tutaj jest tajny pokój z domkiem premium na trzydzieści minut. A tutaj tylko, o, to chyba nie działa, nie wiem. A tutaj jest takie miejsce. No, to jest samolot. A tutaj się buduje to miasto. Jest jeszcze jeden sekret, że na statku, że na tym statku lub, lub za Game Pass w łazience jest takie ukryte przejście. No i to będzie już na tyle z tego odcinka, widzowie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Wpadajcie na moje poprzednie filmy. Pa.